Yo, dzisiaj jedziemy w podróż rowerową, zwiedzić okolice Brabancji Pół- Południowej. Jesteś gotowa na ten wyjazd?
Północnej.
Co?
Północnej.
Aha, Brabancji Północnej. A jesteśmy w południu Holandii przecież. Co może tworzyć takie trochę dziwne uczucie, nie? Bo jesteśmy na południu Holandii, a mówisz północnej. To jest w ogóle prowincja Holandii. A więc e, once again, dzisiaj wycieczka krajoznawcza. Jedziemy sprawdzić okolice Brabancji Północnej na rowerach. Celem jest przejechać z Etten-Leur przez hoeven do Oudenbosch, gdzie jest kopia bazyliki z Rzymu, bazylika świętej Agaty i świętej Barbary. Na farcie. Oglądacie na farcie! Krajobraz Holandii, czyli pola, szklarnie. Czasami się napotka jakiś bardzo oldschoolowy wiatrak. Bardzo często jest to spotykana budowla w Brabancji Północnej. A my dojeżdżamy powoli do pierwszego punktu, którym jest hoeven. Przejdźmy dookoła, zobaczymy. Dzisiaj jest kolejny test GoPro. Tym razem jak się sprawdza w warunkach rowerowych. I w sumie bardzo to pasuje do warunków, do otoczenia powiedzmy i do sytuacji, bo w Holandii wiadomo rowery. Także sprawdzimy. Wygląda nieźle. Klasztor otacza ten kościół. To jest jakaś bazylika mała. A dookoła jest taki mroczny las.
Wjeżdżamy do wioski, czy tam do mieściny, która się nazywa Oudenbosch. A teraz y, jest karnawał za tydzień i tradycja jest taka, że każda wioska ma inną nazwę na karnawał. Pytenol, czy Pytentol, coś takiego się nazywa ta wiocha. Chodzi o to, że to jest taka imprezka dla przebierańców, dla dorosłych. Tylko trwa to przez pięć dni. Wtedy się browar leje ulicami. Wątpię, że coś nagramy z tego, bo klimat jest tam tak średni. Średnia muza trochę, ale kto wie, może jakiś spontan, za, spontan nas zawieje. Jedziemy do bazyliki. Tu też już karnawał widać. Coś z żabą jest chyba ta nazwa oznacza. To jest chyba miasto żaby, mi się wydaje, bo już kupa wszędzie to żaby są. Wjechaliśmy do centrum Oudenbosch. Fajnie się prezentuje wioska na razie. I oto ona.
Świątynia w Oudenbosch powstała dzięki księdzu Willemowi Helmonsowi, który w tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku został proboszczem miasteczka. Z czasem obecna świątynia stawała się coraz bardziej ciasna, a kiedy ksiądz Hellemons postanowił zbudować nowy kościół w miasteczku, miał on wizję wielkiej świątyni, która miała przypominać rzymską bazylikę świętego Piotra na Watykanie. Ksiądz Hellemons studiował teologię w Rzymie, był wielkim miłośnikiem Wiecznego Miasta, stąd wzięła się inspiracja. Bazylika miała być również hołdem dla papiestwa. Architektem tego projektu był Pierre Cuypers, twórca wielu przepięknych budynków, między innymi Rijksmuseum i Central Station w Amsterdamie, ale również budynek Bovendonk w Hoeven, który zwiedzaliśmy chwilę wcześniej. Front bazyliki w stylu klasycystycznym jest z kolei kopią innej świątyni, bazyliki świętego Jana na Lateranie. Ołtarz z tabernakulum jest wzorowany na watykańskim ołtarzu Katedra Petri. Nie mogło również zabraknąć kopii Piety Watykańskiej, czyli rzeźby Michała Anioła. Znajduje się ona w nawie głównej bazyliki z Oudenbosch. Przepiękny kościół robi ogromne wrażenie i jest wart zobaczenia, dlatego jeżeli będziesz w Brabancji Północnej, rozważ odwiedziny Oudenbosch. Jest taka opcja w tej bazylice, że można wejść na górę tego, tej wieżyczki, powiedzmy, i z góry poglądać sobie, jak wygląda bazylika. Do przejścia jest sto czterdzieści schodów, więc nie tak mało. Ale z dołu, jak zobaczyłem ten balkonik na tym, jakby to nazwać, baby? Kopuła? Na kopu-, kopuli? Kopuły? Kopule? Kopule? Także zobaczymy zaraz efekt finalny. A wejście tu kosztuje jedyne pięćdziesiąt centów. Znajdujemy się na balkonie kopuły bazyliki pod patronatem świętej Agaty i Barbary. Jest to replika, kopia czterokrotnie mniejsza bazyliki, która jest w Watykanie, świętego Piotra. No, robi wrażenie, powiem szczerze, jak na Oudenbosch taką wiochę. Po prostu ta bazylika budzi wiele uczuć. Myślę, że okoliczności są takie, że będę tu częściej się pojawiać.
Lecimy dalej w trasę, tym razem śladami Van Gogha, bo lecimy do Zundert. Czeka nas kawałek drogi, więc trzeba się śpieszyć, bo zostały dwie godziny do zamknięcia domu Van Gogha. Piękne miejsce. Na pewno polecamy tu przyjechać, tym bardziej, że no jednak niespodziewane jest to trochę, że tak nagle w takiej wiosce się pojawia przepiękna, jak dla mnie najpiękniejszy kościół, w jakim byłem. Jest ogromny w ogóle, no jest kolosem.